Zamyślenia wielkopostne. Zaprasza siostra Elżbieta Śmieciuch ze Zgromadzenia Sióstr Służek Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej.
Zadziwia nas strategia Bożego działania. Podobało się bowiem Ojcu Niebieskiemu zbawić świat przez obecność Boga człowieka w rodzinie. W Ewangelii Świętego Mateusza w rozdziale pierwszym czytamy: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Święty Józef przyjął do siebie Boga. Przyjmie i nas. Jest patronem wszelkich spraw, od znalezienia parkingu, pracy, męża, po interwencję w sprawach rodzinnych, zawodowych, sąsiedzkich. Jest towarzyszem przy budowie, w gospodarstwie, zna się na sprawach ludzi młodych, dojrzałych i towarzyszy umierającym. Nie spóźnia się wołany o pomoc. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku o cztery godziny wyprzedził okupanta niemieckiego, który zaplanował zgładzić doszczętnie oboz w Dachau. W przeciągu tych czterech godzin uczynił osiemset czterdzieści sześć cudów, bo tylu kapłanów ocalił od śmierci. Ci więźniowie odprawili nowennę do świętego Józefa i dokonali aktu oddania. Niezapomnianym przykładem bezgranicznego wprost zaufania opiece świętego Józefa w codziennych sprawach była moja świętej pamięci mama. Gdy wyliczała znaki jego opieki, święty Józef mnie ostrzegł, przypomniał, obronił, zasłonił, odnalazł, załatwił. Sąsiadka zapytała, czego wy tego świętego Józefa tak się uczepiliście? Trzeba nam się go uczepić jako patrona, bo tyle mamy spraw do załatwienia. Wysyłamy świętemu Józefowi es em es a. Święty Józefie, wejdź do mojego domu. Zobacz, czego w nim brak. Przynieś to, czego w nim nie ma, a jeżeli jest w nim coś nie tak, przyjdź i to napraw. Naucz nas modlić się, cierpieć i milczeć.